Czy mydło to wynalazek dwudziestego wieku, czy może istnieją zapisy, które sugerują, że jest to produkt, który wytwarzany był dawno, dawno temu również? Dzisiaj właśnie o tym. Mydło, jakie znamy, czyli w postaci kostki, czy też tym bardziej żelu, to stosunkowo niedawny wynalazek. Natomiast już w średniowieczu, a nawet jeszcze dużo, dużo wcześniej, bo już w starożytnej Babilonii, czyli prawie pięć tysięcy lat temu, wytwarzano mydło. W jaki sposób? No przecież nie z wodorotlenku sodu czy wodorotlenku potasu, ale z popiołu oraz tłuszczy zwierzęcych. Dlatego ja dzisiaj udaję się w podróż w czasie i będę robił mydło w taki sposób, w jaki robiono je właśnie przed tysiącami lat, czyli z popiołu oraz z tłuszczy. Muszę spalić sporo drewna, ponieważ z jednego kilograma uzyskuje się jedynie około trzydziestu gramów popiołu. Sam jestem ciekawy, jak to będzie wyglądało, ponieważ w tym powinien być to sam popiół, natomiast tutaj mamy fragmenty, które nie do końca zostały spopielone w ognisku. Najlepsza woda to deszczówka, o której mamy dzisiaj bardzo dużo, dlatego właśnie posłużę się nią. Nabrałem więcej, ale potrzebuję tylko dwa, może maks trzy litry. Mamy trzy litry zagotowanej wody deszczówki, więc teraz wlewamy ją do naszego wiadra z popiołem i zobaczymy, co dalej z tego będzie. Zostawiamy ten popiół z wodą na dwadzieścia cztery godziny. Jutro będę to przesączał. Mam nadzieję, że powstanie z tego klarowna ciecz, która potem posłuży nam jako baza do zmydlania tłuszczu. Dobra, minęła doba, więc dzisiaj przesączamy nasz ług i zobaczymy, jaką ma moc, bo na podstawie tego dopiero ocenimy, z jaką ilością tłuszczu będziemy, będziemy go łączyć. A i leci przy-, przejrzysta woda. No może nie jest idealnie, ale jest znacznie lepiej. Gdyby taka woda została, to pytanie, czy mydło będzie czyściło, czy będzie brudziło. Dobrze, teraz robimy test, czyli sprawdzimy, czy potaż, bo tak nazywa się ta woda, która powstała po namaczaniu popiołu, czy ma odpowiednią moc taką, aby zmydlić tłuszcze. I teraz tak, teraz to jajko jak wrzucę, powinno się częściowo unosić ponad wodą. Uuu.
Ha, wygląda na to, że jest dobrze. Albo jajko jest jakieś trafione. Może pójdę, sprawdzę. Pójdę po jeszcze jedno. Ma on odpowiednią moc, czyli no, przechodzimy do części zasadniczej, czyli do zmydlania. Aby zwiększyć moc potażu, jednak go troszkę zredukuję oraz jeszcze raz przesączę przez papierowy ręcznik. W garnku mam oliwę z oliwek oraz odrobinę oleju kokosowego, no i wlewam nasz łuk. Jak widać, od razu oliwa zmienia swoją postać, robi się taka piękna, zielona, kremowa. To jest typowy kolor dla mydła oliwkowego. No i teraz zasada jest taka, że przy tego typu mydle długo mieszamy i długo podgrzewamy na niezbyt dużym, dużej mocy. A więc przenoszę się do kuchni i rozpoczynam proces zmydlania. Szczęśliwie proporcje okazały się właściwe, więc mydło mieszam. Zaczęło lekko gęstnieć. Tak wygląda już gotowe mydło. Można nabrać je w palce, rozetrzeć. Można myć się.